Cześć wszystkim. Dzisiaj przyjechałem do Wilanowa, nad Jeziorko Wilanowskie. Jak widzicie, siedzę po drugiej stronie od tego pałacyku, tego całego parku, który jest wypełniony co weekend turystami. Dzisiaj jest niedziela, więc siedząc po drugiej stronie bardzo prosto unikam tłumów, chociaż tutaj też jest coraz więcej ludzi, którzy jeżdżą na rowerach, przychodzą na spacery, na jogging, a ja już od lat łowię sobie po prostu w tym zbiorniku. I tak jak kiedyś, co roku na wiosnę, właśnie w kwietniu, zanim tutaj wszędzie wyrosną grążele, zanim tutaj wszędzie wyrosną wodorosty, staram się znaleźć sobie jakąś miejscóweczkę, co roku inną właściwie. Zanęcam ją sobie też za każdym razem w trochę inny sposób. No i potem przychodzę ze spławikiem, czasami z lekkim, lekkim feederem, ale tym razem wybrałem się tutaj z wędką spławikową, z odległościówką. No, mówiąc roboczo z odległościówką, bo to jest mocno kombinowany sprzęcik. Ja użyłem do tego łowienia na spławik wędki, no, dwumetrowej, takiej typu ultralight spinningu o ciężarze wyrzutowym od jeden do siedmiu gram. No i słuchajcie, taka wędka dwa metry z hakiem doskonale mi się tutaj sprawdza, ponieważ pod spławikiem mam osiemdziesiąt centymetrów, dookoła krzaki, tutaj jakieś zwalone drzewo, za mną też coś rośnie, a ja mam naprawdę niesamowitą operatywność dzięki temu, że zastosowałem praktycznie dwa razy za krótki kij, no gdyby zaglądać do jakiegoś podręcznika, do metody odległościowej czy maczówki. Natomiast zestaw mam skonstruowany bardzo klasycznie, jest to wagler na takim systemiku, który jeździ po żyłce, no i łowię w tym momencie z dna. To jest spławik delikatny, on ma trzy gramy, ale bardzo cienką antenkę. Jest wyważony tak, że wystaje mi dosłownie półtora centymetra nad powierzchnię, więc no tutaj mam pewność, że raczej przy tych delikatnych wiosennych braniach żadna ryba się nie zniechęci, czując opór spławika. A w tym momencie siedzę tutaj na tym właśnie starym, starym, już takim, można powiedzieć, zdychającym starorzeczu Wisły. Tutaj kiedyś płynął potężny, piękny nurt jeszcze za czasów, kiedy w tej Wiśle naprawdę były piękne ryby, łososie, jesiotry, certy po kilka kilogramów. No i to wszystko płynęło właśnie tędy. Wtedy dno było twarde, czyściutkie. Woda dogryzła się do tych podkładów twardej gliny. Tutaj były głazy. No było wspaniale, ale po wielu, wielu latach y, takiego zamulania zbiornika już tutaj na dnie jest gruba warstwa czarnego szlamu. Y, W tym czarnym szlamie oczywiście są wszystkie zbutwiałe resztki drzew, roślin, ten cały materiał organiczny, on tutaj narasta. No i niestety czuje się to w lecie, jak się tutaj przyjedzie, jest duży upał, no to troszeczkę już zaczyna ta woda śmierdzieć. Natomiast wczesną wiosną, po zejściu lodów, tak przez ten pierwszy miesiąc, półtora, czasami dwa nawet, jak jest chłodno, można tu fantastycznie połowić. Ja w tym momencie przed sobą mam pole grążeli, grążeli, które jeszcze nie wyszły na powierzchnię, ba, z tego co widzę, to one dopiero zaczynają iść ku górze. W ogóle nie widać ich nawet jeszcze pod powierzchnią, więc no to jest idealna pora, żeby tutaj sobie ponęcić, połowić. A tymczasem proszę bardzo. Pyk. Branie i typowa, typowa mieszkanka tej wody, czyli gruba taka krępa, płoteczka. Takie rybki około piętnastu do dwudziestu centymetrów to jest zdecydowana większość brań. I dlatego przyjeżdżam, bo naprawdę fajnie można sobie tych płoci połowić. Między nimi trafiają się rodzynki. Czy dzisiaj właśnie będę miał taki wędkarski keks z bakaliami, rodzynkami? To się okaże. Trzeba siedzieć. Trzeba siedzieć i próbować. Ja mam w tym momencie zanęcone tutaj w odległości około jakichś dziesięciu metrów od brzegu maleńkimi kulkami. O, ja sobie robię takie kuleczki, takie, takie orzeszki z zanęty. To jest w ogóle dosyć uboga zanęta, dlatego że tutaj większość stanowi ziemia z kretowiska, a powiedzmy jedna czwarta z tego to jest zanęta ekstrufisza, taka bazowa płoć, wzbogacona przeze mnie o prażone słoneczniki. No i ja takich orzeszków wrzuciłem tutaj już ze dwadzieścia. Czasami wrzucam też luźne pinki, tak po kilka sztuk, ale z tym chyba nie będę przesadzał, ponieważ wydaje mi się, że ukleje wszystko wyżerają. Natomiast dzięki tym orzeszkom mam tam takie fajne poletko zanęcone, metr na metr mniej więcej. No i widzę, co jakiś czas tam jakiś pojedynczy bąbelek się unosi. Znaczy to, że ryby są na dnie, są, próbują tej zanęty, przesuwają to. No i ja co jakiś czas mam branie. Niektóre z tych brań są naprawdę konkretne, po prostu spławik znika nagle z powierzchni, no ale po zacięciu zostaje tylko wyssany robak. Wydaje mi się, że w takim razie te brania są związane z najmniejszymi płotkami w tym momencie. A jeszcze sobie trochę wrzucę tej zanęty.
Jest i krąpik. No i ukleję. Jeszcze troszeczkę sobie podjadę z gruntem. Niech mi ten przypon leży na dnie, ponieważ zauważyłem pierwsze bąbelki koło zanęty. To znaczy, że ryby zeszły już pewnie do parteru.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
No, z uklejami to jest natychmiastowa sytuacja. Wystarczy tylko wrzucić kulkę i od razu się pojawiają.
It sound right, boy.
Jest i malutki leszczyk. Tutaj kiedyś było naprawdę dużo leszczy w tym zbiorniku. Pamiętam, jak łowiłem takie po półtora kilogram. To się skończyło w pewnym momencie. Właściwie nie wiem dlaczego. Jest teraz bardzo dużo tego leszcza, ale to są z reguły takie karłowatki. Jak się złowi pół kilo, to to już jest fajna ryba. Podejrzewam, że one mogły się przenieść do tej głębszej części zbiornika. Ja tutaj też, przyznam się, za bardzo nie łowię w lecie ostatnio. Przez zielsko, komary i tak dalej. No, ten zbiornik się robi taki trochę nieciekawy w ciepłych porach roku, ale możliwe, że wtedy te leszcze właśnie przychodzą tutaj bliżej brzegu. Natomiast tutaj są dołki po sześć metrów i więcej i na pewno tam ta ryba w chłodniejszych porach roku się zbiera. No ja teraz łowię w takim miejscu raczej, gdzie chciałbym się spodziewać karasia bądź lina.
It sound right, boy.
Atak krąpia nastąpił. Wyciągnąłem pod rząd dziesięć sztuk. Dosłownie opada robak na dno, od razu jest branie i momentalnie wyjeżdża krąp. I ukleja. Ciach. No i znowu leszczyk o rozmiarówce mikro. No ma zadatki, jest zdrowiutki, ładny. Natomiast żeby przyprowadził co najmniej dziadka.
Piękna, tłusta płocia. Ja sobie tutaj oglądam tą płoć. A zobaczmy, kto tutaj się patrzy. Już tutaj wrona czyha na nią. Ale nie dostaniesz tej płoci, nie masz co się tak przyglądać tutaj. To jest płoć, a to jest miłośniczka płoci. Hobbystka, a? Ale się patrzy, ale by zjadła. A, ci, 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 o, o, o. Tak, pyszna rybka, pyszna. <laughs> Szczerze mówiąc, jestem trochę w szoku, jeśli chodzi o te wrony, dlatego że one tu cały czas mnie atakują z tyłu. Jak się odwracam, to się okazuje, że ona jest w ogóle pół metra za mną. No i one skubane polują na ryby. Jakiś czas temu jedna ukleja mi wypadła, no to w ogóle nagle ta wrona zapikowała, złapała tą ukleję i odleciała. To była sekunda. Nie wiedziałem, że te ptaki są tutaj tak nastawione na ryby. I to widać, jak ja je obserwuję, że one się nie boją człowieka, są przyzwyczajone do tego, że tu siedzi jakiś wędkarz, wyciąga ryby i je częstuje. Skubane. O, teraz też się czai. No, a co się czaisz? No, co się czaisz? Chodź. Nie bój się, chodź. Dżdżownicę może wolisz, no. No i okej. Moją poranną sesję w Wilanowie mogę właściwie zamknąć. Pięknie sobie połowiłem przez trzy godziny. Porządnie też dokarmiłem wrony, które tutaj cały czas atakują. Są niesamowicie rozwydrzone, strasznie przyzwyczajone do człowieka. No i kradną, po prostu na maksa kradną ryby. Trzy razy zdarzyło się, że wrona wyciągnęła mi rybę z wiaderka, bo ja sobie zbieram te ukleje, zabiorę je i będę smażył. Natomiast no, nie wiedziałem w ogóle, że wrony są tak mocno nastawione na rybie mięso. A te tutaj to praktycznie przeszły na mewią dietę. No było ciekawie dzięki temu, no dzięki rybom też trochę, no bo brania były non-stop właściwie, tylko że to były drobne ryby. Złowiłem kilkanaście płotek, dwadzieścia krąpi, no i chyba też ze dwadzieścia parę sztuk uklejki. O, w tym momencie cały czas, cały czas jest grabież, cały czas ta wrona tutaj próbuje atakować. O, tu chciałem zademonstrować, co się dzieje. Co robi wrona? Zabiera mi rybę z wiaderka. O.
Skurkowana.
Poszła stąd! Poszły!
Ech. No nic. Brania ryb dopisały. Rozmiar, powiedzmy, tak sobie. Temperatura i pogoda, no to jest mistrzostwo świata. Zaczyna się piękna wiosna. Mój termometr pokazuje w tym momencie już piętnaście stopni i to z groszami, a jest dziewiąta trzydzieści rano. Posiedziałem trzy godzinki, mogę wracać, pewnie jeszcze dzisiaj gdzieś się wybiorę, ale to już z dziećmi, bardziej w celach piknikowych niż wędkarskich. Natomiast tutaj w Wilanowie ta cała historia dopiero się zaczyna. Ten miesiąc, który teraz nastąpi, to będzie miesiąc już łowienia tutaj fajnych ryb. Jeżeli tylko znajdę moment, poczuję, że trzeba przyjechać, że jest fajnie cieplutko, a jeszcze nie zarosło to wszystko zielskiem, na pewno się tutaj znajdę i będę próbował złowić lina albo karasia. A karasie są tutaj niesamowite, złociutkie, takie okrągłe jak stara miedziana moneta. No, mam nadzieję, że spotkam się właśnie z takim osobnikiem w tym roku. Was wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.